Jedziemy na stok pojeździć na desce, nie? Ciężko będzie tam wjechać, bo tam jest bardzo dużo śniegu, ale Nascar i Andi dają sobie radę razem, nie? No, dziś otwieramy snowpark, tutaj właśnie w Wiśle. Jestem przygotowany, deskę mam, buty mam już ubrane, będą skocznie, raile, czyli rury. I będę miał kierownicę sobie jeszcze ze sobą, także nikt mi nie ukradnie tego samochodu. Jedziemy! Kupujemy karnet, żeby wjechać do góry. No i co, no jesteśmy na krzesełku, pojedziemy sobie do góry. Przepiękna pogoda, dużo śniegu, dużo puchu. Kierownicę mam nadal. Otwarcie snowparku w Wiśle. Wysiadaj! No, magiczną kierowniczkę. Zaprowadź mnie do snowparku. No i co? I wracamy do domu. Kierownica moja kochana z powrotem. Pyk! I jedziemy. Także misja Snowpark zaliczona.